Siemano. Dzisiaj gram dwie rundy w Stumble Guys. Piszcie niki w komentarzu, to dodam was do znajomych. Jak będę mieć 1000 subskrypcji, to będę nagrywać live i będziemy grać jakieś gierki razem. No tylko no nie mam 1000 subskrypcji. Pomóżcie mi wbić 1000 subskrypcji, więc teraz naciśnijcie przycisk subskrybuj na dole. Bardzo Wam dziękuję za każdego suba na moim kanale. Ja aż tak dużo nie mówię na filmach jakoś. Nie lubię i jestem chory. No nie, no lagi. Co jest? Widzieliście to, widzowie? Jakby przez ściany. Co jest? Ja idę pod podłogę jakby. Nie wiem, co to jest. Nie wiem, co się stało. Czasami się baguje Stumble Guys. Napiszcie w ogóle w komentarzu, czy wolicie Stumble Guys czy Fall Guys, bo ja akurat wolę Fall Guys. Ale nie mogę nagrywać. Kurczę. Jeszcze jedną rundę i kończymy. Jak już mówiłem, piszcie niki w komentarzach, to dodam was do znajomych. Może teraz się uda. No nie. Ej, piszcie, czy wy też nie lubicie tej mapy. Najczęściej tutaj odpadam. Bo jakby zostaję na tej platformie, nikt nie chce jej przeważyć, ale może mi się uda. Jest, udało się. Bardzo przepraszam za lagi. Ja czasami tak mam. Oj. O kurde, ale lagi. No nie, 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 nie. Nie no, co jest? Jestem niewidzialny? Ej, czy wy też to widzicie? Mnie nie widać. <laughs> Jestem niewidzialny, co jest?
<laughs> O, dobra, widać mnie. Ale co się stało? Ktoś mi może to wyjaśnić? Dobra, mam szansę przejść, mam szansę przejść. Nie. Nie. Kurde. Dobra, to na tyle w dzisiejszym odcinku. No.